Siema, ja jestem Byniu i jeśli ten film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj mój kanał. Jesteśmy bardzo blisko 200 subów, więc jeśli uda nam się dobić te 200 subów, będę bardzo szczęśliwy. Także dzięki.
Let's go.
Nie. Śnieżka.
Lethal Pursuer. O, Śnieżka. Collect Snow Schools.
Blight.
No.
Jest.
O. <laughs>
No świetnie, nie no, poszedł akurat do mnie.
Wcale go nie objebałem śnieżkami.
To jest zarąbiste, bo można w killera rzucać.
O. No fuck off. Mama to.
Zarąbiste te śnieżki są. I można też te bałwany zbijać, bo niektóre bałwany są normalne, a niektóre po prostu jumpscare'a ci dają.
No, widziałem na tym, na TikToku gdzieś.
Co on odpierdziela?
Wpływałem te tornado, co jest wokół mnie, jakąś śnieżkę.
Co? Ty, ten Blightusi to jakiś susi jest.
Dobra, wraca się pewnie.
Jas. Uciekaj, co ty robisz? Stoi w miejscu.
O, co? Nobody cares.
Byś wodę wypił, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
Piję wodę. W pracy piję wodę. Dużo. Potem chodzę i szczam.
W pracy to woda. Ty, bo przydałoby się save'nąć.
Snowman.
Mr. Snowman. A nie, to nie ta piosenka.
<laughs> Jumpscare.
Aha. <laughs> Śnieżka!
Długo. Dobrze, nakurwiaj go.
Ja właśnie jak usłyszałem, że będą śnieżki jakieś, to myślałem, że to będzie bardzo wkurzające na killerze. Bo myślałem, że śnieżki będą działać typu, że jak cię trafi, to jakby blinda dostajesz na parę sekund. Że taką śnieżkę na twarz, a to na szczęście tak bardziej nie działa.
Szkoda, że tak nie ma, masz rację.
Nie, dobrze, że tak nie jest, bo bym dosłownie nie tykał killera w tym evencie.
<laughs> Garaż. <clears throat> No.
<laughs>
<laughs> Ale gówno.
To zreworkowali niedawno tego. No!
No. Chłop stoi w miejscu ogółem.
To fajnie, ale jeden gen został.
Nie wiem.
O, strzykawę mi dała Feng. Dzięki.
No za co? A jesteście w piwnicy?
Sterydy. Nie, robimy gena w szaku.
Okej.
O, bałwan! <laughs> To jest Blight!
Ja.
Czy to ty? No nie troluj mnie, myślałem, że to Blight.
<laughs> A, shiftem.
Bo mówiłeś, że się nie ruszę i myślałem, że w bałwana wszedł i...
<laughs> Nie, nie no.
O mój Boże.
Chyba ciągle stoję w miejscu. <laughs>
Co za troll.
No oni biegają tam w kółko. Śnieżkę wyślę stąd.
Czekaj. Lecę. O, widziałem Śnieżkę. A no, stoi w miejscu i śnieżkami dostaje.
<laughs> Czekaj, to jest spawn śnieżek.
Czyjś item tu leży, what the fuck? On ma Franklina, że czyjś item tu leżał? Nie wiem. <laughs> Czy ktoś został?
<laughs>
Nie wiem, może... O, <laughs> bałwan. Ale czemu on awczy? To ciekawe.
Nie wiem.
Może się zbugował?
Właśnie.
Ty, a co jak zrobię tak?
O, Chryst.
<laughs> A masz. Nie ma bałwanów.
Ale mogliby usunąć te tornado, że masz śnieżkę, bo to wkurza. Mnie.
Że co usunąć?
No to chyba tornado wokół mnie, że śnieżkę noszę.
No, to trochę wkurzające.
<laughs> Dobra, ja idę.
No, <laughs> bez jaj.
O nie, Maruda.
No czemu znowu ja dostałem? O, ona ma addon, że kruki się rozprzestrzeniają. Mnie zawsze denerwuje, jak gram na artystkę, że jak ona puszcza kruki, to jakby w lewym uchu ciągle słyszę ten dźwięk kruka. To wkurzające jest. Czemu ona przyszła do szaka? Dosłownie nikogo tu nie ma.
No nie, przecież ty jesteś.
Ale ona nie wiedziała, że ktokolwiek tu jest, no.
<laughs> Nie wiem, może kruki nie powiedziały. Może masz wiedzę z cienia.
Ty, w sumie może mieć.
<laughs> No, dzięki.
A, wait.
Ona się fajnie.
<laughs> Ona się ze sobą gania.
No właśnie, no.
Ona jakaś autystyczna jest, przysięgam.
Czekaj, czekaj.
Nice.
Dzięki.
Z ciebie jestem oślepiony.
Nie, nie jesteś. Jesteś oślepiony, bo piwo pijesz.
Nie. To jest moje paliwo.
No to. I to tylko jedno piwo było. Nie no, masz, kuźwa, masz. Ona mnie widziała? Oczywiście, że mnie widziała. Dosłownie w miejscu, gdzie nic nie ma jestem i tak mnie widziała.
Bo jak tam nic nie ma, to wszystko widać.
Masz tu nisko.
Dobra, pójdę ściągnąć, bo tamten to nie wiem.
No ten chodzi tutaj dosłownie obok.
A, właśnie minąłem go.
To ona ma fridge'a, mi się zdaje.
Powiedziałbym, że obok środka jest gen, ale środek jest na środku, więc...
Okej, Popghosta chyba nie ma. Maybe.
Chłop jest czarnym wielorybem. Taki manik.
No ten David może cokolwiek robić w tej grze?
No, gen robi.
No to niech robią. Dobrze, mną się zajęła i się zesrała. Well, he dead.
Chłop to jeszcze totem wali.
A co?
Leave. Continue. Fucking beer.
Gdzie ona polazła? O.
Składniki. Piwo. <laughs>
Co? Nie.
Niemożliwe. Ja jestem w szoku.
<laughs> Myślałem, że to sok cytrynowy.
No też, dlatego kupiłem tło. To jest głębnik.
Dredge.
Właśnie.
Głęboki.
A w sumie Welcome to the Game też jest na przecenie, ale...
Czemu on ze wszystkich zignorował i poszedł na mnie od razu? No co to jest? I czemu tu nie ma ani palety, ani okna?
No mnie nie widział. Nie, nie miał szans na to.
Brooks, no co to było? No jak poszedł za mną chamsko śmieć?
<laughs> Ale nie mów tak brzydko. U, snowman.
Nie. O, okej, zostawił mnie. No. Nie wiem, gonił ciebie i gonił Yui, czy tam Zarinę i nagle na mnie poszedł.
Nie, mnie nie gonił, ja się chowałem za kamieniem ciągle.
No to Yui gonił i zostawił ją.
Esu.
Deadman Switch. No i znowu na mnie polazł. No co on chce ode mnie?
<laughs> Ja się nawet od gena nie ruszyłem. Dobra, idę ściągnąć.
Ja nie rozumiem naprawdę.
A jak ja go ominąłem, to ja nie mam pojęcia. Dosłownie się tepnął do szafki i <laughs> wyszedł z szafki i ja dosłownie za nim byłem. <laughs> Jakoś mnie nie zauważył.
Dlatego obrzucać gównem.
Się tepnął do mnie z dupy totalnej. Skąd on wiedział, że tu jestem? Przecież shutdown ten mam. Przecież distortion mam.
To piwo smakuje jak Piccolo w sumie. O!
Czemu?
Oj.
Ja nie rozumiem, z jakiego powodu on się tepnął tu nagle.
<laughs>
No nie rozumiem.
Dosłownie. A, bo on mógł widzieć chyba stąd.
On jest taki sus. Mam distortion.
Bo on... Ale on widzi nas na biało tutaj, tak? W tym trybie, czy jak?
A, że o to...
No.
Ale przecież w szaku byliśmy, to ściana.
Nie, byliśmy prawie że w drzwiach. Było widać.
Nie, moim zdaniem i tak jest sus.
Patrz, 4% tego.
Nice. Good job. A ja mogę się ściągnąć teraz jeszcze?
<laughs>
Ciekawe. Czy zabije nas od razu?
Nie, chyba już nie zabiję. O, jednak nie. Ale antykampa się nabija. <laughs>
<laughs>
What the fuck?
Merry Christmas! Uciekaj! <laughs>
<laughs>
Nie wierzę, to zarąbiste było.
Ale chciałem, żeby mnie walnął, żebym ja dostał hita, bo mogłem w sensie, nie?
Świąteczne 4%.
Nie wiem, wejdę do Snowmana.
Nice.
Opa!
Opa. Opa, Gangnam Style.
Wchodzę. <laughs> Zostawił mnie.
Nie no jasne, ale mnie zabije.
Pokazałem mu, że nie i sobie poszedłem.
Tepnął się do mnie.
<laughs>
Nie no jasne, jasne. Ja nie wiem, co on chce ode mnie w tym meczu. Naprawdę nie rozumiem.
Bo idealnie ciemnica nastała, no i co ja mam zobaczyć tutaj?
A ja widzę wszystko. <laughs>
Za.
Na razie idź. Idzie za tobą.
Jej.
O, prawo, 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 prawo.
Jej.
Lekko w lewo. W lewo, o, o.
O, słyszę. Yeah. <laughs> Ale
Nie no jasne. Ja nawet pipa nie dostałem za ten mecz, jakim cudem.
napiszę GG ty.
Ja bym mu coś innego napisał.
No, ja prawie dwa dostałem, no ale...
Nie no jasne.
<laughs>